Siemano mordeczki, z tej strony Człowiek Artysta. Witam Was dzisiaj z Radomia, gdzie pokażę Wam super turbo mega miejscówkę. To co, lecimy. Tagersy. Byłem tu kiedyś, ale nie dało się chyba wejść. Uwaga, spadające szkło. Kurde, jakby komuś coś takiego spadło. Niezwykle skarby wszędzie. Puszkodrony. Pięknie. Stolik do kreślenia. To co, może zaczniemy od tej strony. Ale piękna hala. Tu można zrobić zajebisty dżem. Jeszcze. Co tu? Kibelki. O, nawet wózek. No proszę bardzo. Beckham. Chciałby ktoś koszulkę z autografem? To sobie chyba ktoś hopkę do jazdy zrobił. To jest mega, kurde, w ogóle. Dużo jakichś bobków ptasich. Nieważne. Skupmy się może na graffiti.
Ale czuć taki... Słychać taki mechaniczny odgłos. A, strasznie lubię takie prace. Coś pięknego. Dzisiaj jest jam graffiti w Radomiu ogólnie, po to też przyjechałem. Ale pogoda nie jest za najlepsza na malowanie dzisiaj, powiem wam szczerze. Ale zobaczymy, co się będzie działo. Jakieś kurde hopki. Na hulajnogi podejrzewam. O, to jest zajebiste miejsce. Ja pierdzielę, strasznie fajnie to wygląda. Tak, tak, jesteśmy obok. Co, pokażę wam jeszcze prace, które są tutaj. Kiedyś wam pokazywałem. Ja pierdzielę. Przesłania, super. Ogólnie coś właśnie nadjechało. Ale coś czystego. Wchodzimy z buta. To jakaś melanżowa kanapa. Więc mogło się tu dziać.
Już mam poświatę od światła. Psychodeliczne prace. Ostatnio czytam biografię Salvadora Dali i tak mi się skojarzyło trochę. Ogólnie bardzo, bardzo dużo czytam książek, biografii artystów, jak i sportowców. Kocham książki, ale kogo to interesuje? Pięknie jakaś lina do huśtania. O kurde, jaka schiza. Tu już bardziej jakieś antystyle. Jezu, uważaj jak chodzisz. Się ciemno zrobiło. Tak to, mordeczki kochane, wygląda. Idziemy jeszcze na zewnątrz i słuchajcie, wiecie co, może padać trochę. <clears throat> Idziemy jeszcze na zewnątrz, może idziemy na zewnątrz, może uda mi się. Tu jeszcze mamy zarośniętego wsiora, którego wam kiedyś pokazywałem.
Piękna fota by była. Aż sobie zrobię. Tu mamy jeszcze pracę w krzakach i wsiora, którego niestety nie widać. A tak wygląda miejsce, w którym byliśmy. No, ktoś się przebierał na szybkości. Kurde, jak zwykle mokre buty. Kiedy kupicie w końcu mi jakieś kalosze albo gumiaki? Gumiaki. Byłoby świetnie z waszej strony. I pokażę jeszcze to, żeby nie było osobom, które nie oglądały mojej wcześniejszej relacji. Tak to wygląda, kochani. To było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą relację. Dziękuję, że ze mną byliście. Trzymajcie się. Pozdrawiam was z wiecznego Radomia. Elo.